Siema ziomki, ziomale, witam u Xantora na kanale na wiejskim życiu nad morzem, bo muszę się pochwalić, że no nadeszły duże zmiany w wiejskim życiu nad morzem, odkąd powstała ta chmurna wyspa, schody na nie, do nieba, czy, czy, czy po prostu chmurna wyspa. Po odblokowaniu technologii, czyli tego laboratorium tutaj, dostajemy świetne rzeczy. I na, dostajemy oczywiście na, czekać na pierwszym poziomie odbiór partii, na drugim poziomie wypełnienie partii. Z tego co wiem, na trzecim poziomie nam się to odblokowuje też na wyspie, tylko ja zapomniałem o tym, ale zrobiłem sobie też na wyspie odbiór partii, wypełnienie partii i już właśnie dlatego chciałem to nagrać, bo już odblokowałem technologię przegląd produkcji. Jeszcze nie mam przeglądu produkcji na wyspie, ale to nie przeszkadza, żeby pokazać, jak to działa, bo to jest świetna rzecz. No i oczywiście na początku pokażę, co to jest odbiór partii, co, jak działa wypełnienie partii. A tak jakby wypełnienie partii jest uzupełnieniem, nie, inaczej. Przegląd produkcji jest uzupełnieniem technologii wypełnienie partii. I już idziemy, przechodzimy na farmę i pokazuję. Odbiór partii. Właśnie, mam nastawione maszynki, zwierzęta, wszystkie sobie tutaj pięknie wyprodukowały, czekają na odbiór. Wystarczy, że sobie kliknę w, jakie, w jakąkolwiek maszynę czy zwierzę, pyk i wszystko mi się od razu odbiera. Pięknie, odebrane, no odebrane, nie? Później jest e, wypełnienie partii, to jest coś takiego, że e, jednym kliknięciem sobie tutaj cokolwiek nastawiam, ale muszę pojedynczo klikać te wszystkie zwierzęta maszyny, żeby mi się to wypełniło. No i to jest trochę pracochłonne. A dzisiaj, właśnie jedenastego listopada wieczorem, no akurat święto niepodległości w Polsce, odblokowałem przegląd produkcji. Trochę to tam mi się wydaje niedopracowane, ale w sumie nie przeszkadza to aż tak bardzo, że tutaj, żeby zaznaczyć wszystko, to trzeba wszystko ręcznie poklikać. No nie wiem, moim zdaniem powinien być przycisk Zaznacz wszystko, bo wszyscy pewnie chcą zaznaczać wszystko. Ja musiałem wszystko zaznaczyć ręcznie tutaj. I to pięknie pokazuje tutaj nam, co mamy nastawione. O, to jest świetne, bo można sobie przejrzeć, czego ma, w łatwy sposób, czego mamy najmniej, o, i zmienić to sobie. Pięknie zmieniłem sobie na inną rybkę do produkcji. Można zobaczyć, czego tutaj mamy najmniej i sobie wybrać właśnie to do robienia. To jest super sprawa. Tutaj właśnie robię te salami, a to sala, tego salami mam mniej. Yy, soczki też właśnie, o, truskawkowe idą do rejsu handlowego, to dlatego mam mało. Yy, tutaj burgery w sumie mogę sobie robić te, to jest fajne, fajne, fajne. Chipsy zawsze robię oczywiście z oberżyny. Tutaj dodatkowe dwie maszyny postawione. No powiedzmy, że tego mam najmniej, to sobie tutaj nastawię. Fajnie, niedawno sobie zmieniłem właśnie miśka innego do produkcji, ale właśnie wypełnienie partii. Jak zaznaczymy wszystkie te, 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 te zwierzęta i maszyny tutaj ptaszkiem sobie do robienia. O, tu jeszcze sobie zmienię, stewię sobie wybiorę. Tu jeszcze sobie, nie wiem, o, bukiety są bardzo potrzebne, można zmienić, które robić. Tych bukietów trochę jest. Przeglądanie tego na maszynie to takie, takie, takie niewygodne. Akurat wszystkich bukietów mam dużo. No dobra, niech się robią te. Chleby tak do burgerów potrzebne. No, w zwierzętach trochę szkoda, że nie ma zmiany yy, ulepsz- gadżetów do, do zamiany. Też mogłaby być opcja zmiany gadżetu i, i do produkowania czegoś innego, bo jest taka opcja zmiana gadżetu. No i pięknie. O, tu mamy ryżowej trochę mało, to sobie zmienię powiedzmy na ryżową. I właśnie, klikam rozpocznij produkcję. No i oczywiście jest tutaj, ja tego jeszcze nie sprawdzałem, jak to działa. Jest rozpocznij produkcję seryjną wybranych produktów, czyli te, na których zaznaczyłem ptaszki, albo rozpocznij, rozpocznij produkcję seryjną ostatnio wybranych produktów. No w sumie nie miałem ostatnio wybranych. Pewnie jakbym to zmienił, to by, by to coś zmieniło. I robię rozpocznij produkcję, pyk, troszkę przymula i nic to nie kosztuje. Nie zabiera mi w ogóle O P, ani żadnego paliwa, ani nic. Za darmo nastawia wszystkie maszyny, można powiedzieć, kilkoma kliknięciami. No i później sobie czekam kilka minut, tam niektóre maszyny, tam yy, na przykład chipsy dłużej robi.
czy, czy, czy jakieś inne rzeczy się... No to czekam sobie pięć sześć minut i znowu wszystko zbieram jednym kliknięciem, wszystko jednym kliknięciem nastawiam. No. Oczywiście jak przejdę na wyspę, to maszyny, które mają nastawianie po cztery lub pięć, to nastawią trzy. A to jest błąd, którego nie naprawili. Powinno to, jak im napisałem, żeby to naprawili, to nie wiedzieli, o czym gadam, bo nie rozumieją polskiego. A na wyspie nie mam przeglądu produkcji. O, jest, jest nieaktywna. Ale robię to tak staromodnie, czyli zbieram wszystko i sobie pięknie, tutaj na wyspie nie mam tego aż tak dużo jak na farmie, sobie pięknie to cyk, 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 nastawiam. I tak też robiłem na farmie. No trochę to roboty jest. Smutny byłem, bardzo mi przykro było, że niestety nie zalicza to kurortu. Na kurorcie jak mamy jakieś zwierzęta, maszyny czy coś wystawione, to trzeba ręcznie sklikać niestety. No szkoda, szkoda. Powinno zaliczać moim zdaniem. No i tyle w sumie. Jeszcze oczywiście je mamy dwunastą rocznicę wiejskiego życia nad morzem. Jednego mi brakuje, masakra, miałem szczęście, że mi tyle wypadło, ale niestety no brakuje mi tortu na dwunastą rocznicę i nie zdobędę ostatniej nagrody. A głupi nie jestem, żeby kupować za sto siedemdziesiąt złotych sto sześćdziesiąt dukatów. Po pierwsze, nie potrzebuję sto sześćdziesiąt dukatów, bo po co mi? Wystarczy mi tyle, ile mam za darmo, siedemdziesiąt sześć w tej chwili. I no nie będę wydawał sto siedemdziesiąt złotych na to, na ten pakiet kart, który nie wiadomo, czy naprawdę by mi dał tą właśnie kartę tort na dwunastą rocznicę. Nie ma gwarancji, żeby wypadło, nie? A z tego, z tego co wiem, to bym miał tam dziesięć dukatów, tak tu piszę. Po pierwszych dziesięć, dziesięć dukatów i później energię na tym, na chmurnej wyspie. Dodatkowo tutaj tysiąc energii i tęcza i czekajcie, to jest główna nagroda, a tutaj jeszcze czterysta energii. No i tak. No niestety, mi się nie udało. Miałem tutaj chyba właśnie na chmurnej wyspie są do zdobywania piąty poziomy kart.
Tak, właśnie. I tutaj trochę się spóźniłem, bo nie miałem jeszcze odblokowanej fortuny przygód. I fortuna przygód właśnie za ostatnie zamówienie. Tutaj czterogwiazdkowe za ósme. Tak. Za ostatnie dwunaste zamówienie daję pięciogwiazdkowe. No gdybym to odblokował może tydzień, od, miał od, od razu odblokowane jak wyszły urodziny, no to nie wiadomo, może by mi się udało. Dukat, dukat. No całkiem fajna ta fortuna przygód. I szybko idzie dzięki temu poziom na chmurnej wyspie. No. No ale... E, czekajcie. Ja to mogę robić. To już mam... To nie jest oczekiwanie do następnej, tylko to mogę robić. O rety. No to nie, no to ja robię oczywiście. Jest jeszcze cztery dni do końca i tu sobie... Czy, bo, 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 bo. Mam za dużo tego. Za dużo farmium sobie puszczę dziki głodzik. Na wszystko. Tak na szybko, żeby zużyć. Otworzę kuferki i będę robił fortunę przygód. Ta fortuna przygód nie jest taka trudna do zrobienia. Jedynie nieliczne zadania potrzebują właśnie tą, te, te, te rzeczy z czyszczenia, a dużo rzeczy w fortunie przygód jest, jest wymagane takich rzeczy, co nie wymagają właśnie tych rzeczy. Tych, tych owoców i, tego, i tak dalej. Chociaż też potrzeba dużo. No ale sobie teraz na przykład to wezmę. Ja naprawdę myślałem, że ja mam oczekiwanie na... dopiero na, na ten. I może mi się uda, jak zrobię fortunę przygód. Ja pierdzielę. Ale by była niespodzianka. Ale raczej teraz nie zrobię od razu fortuny przygód. Teraz zrobię ten krok. Patrzcie, trzysta y, chmurek i sto doświadczenia. Całkiem nieźle. No tutaj do drugiego niestety potrzeba y, to, co też trzeba wyczyścić. Skrzydła zorzy polarnej, a czyli to. No to tutaj tego sześćdziesiąt energii. Ale Ciekawy jestem, bo zdobędę jeszcze tą, te, te pięciogwiazdkowe, tę, tę pięciogwiazdkową ka-, e, zestaw kart i może mi się uda. Może mi się uda, może mu się uda, ale nie dzisiaj. Ja pierdzielę, naprawdę pomyliło mi się, że te pięć dni, dwadzieścia godzin to jest oczekiwanie do otwarcia następnej fortuny przygód. Pomyliłem się, a to już mam aktywną. To fajnie, będę robił, jutro sobie zrobię. Super, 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 bardzo się cieszę. No. I coś jeszcze tutaj ukończyłem, widzę. Ile energii dostałem? Widziałem czterdzieści wypadło. Uuu, pięćdziesiąt pięć. Za mało. Bo tutaj do tego tutaj właśnie mi brakuje. No, potrzebuję pięć jeszcze. No. Ale fajnie. Jak coś to pokazałem, przegląd produkcji, świetna technologia, bardzo fajne to jest, świetne, bardzo pomaga. Tak więc, kochani widzowie, dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik się podobał. Jak zawsze z jakimiś pomyłkami, no ale trudno. No i dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, pozdrawiam. Pa, pa. Tu, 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 tu. Cześć.